No i silnik już w komorze sobie siedzi. Poduszki wszędzie nowe, pozakładane tu, tu, na dole, tu też na skrzyni. Tu wszystko kontroluję, sprawdzam już, czy wszystko jest podpięte dobrze i będę składał ten przód. No jak wyszło jeszcze w międzyczasie, że akumulator jest padnięty. Próbowałem go uratować elektrolitem, niestety nic to nie dało. No jakiś taki ostatni z akumulatorów, który jeszcze chyba korki miał. Rzadko kiedy już się zdarzają, żeby to sprawdzić. Po prostu wymieniłem elektrolit, ale niestety nic to nie, zda-, nie dało. Zwarcie na celi którejś jest. No i spada napięcie. Także zapraszam do dalszej części, tam pewnie będzie już odpał. No i jeszcze mamy prawą półośkę. Zobaczcie, łożysko tak lekko się kręci. Szumi trochę, więc też wymienimy łożysko tu u góry. Ten uszczelniacz też mamy do wymiany. No i będziemy wkładać. Włożę półośkę, zaleję skrzynię ropą, żeby się trochę przepłukała. Silnik zaleję olejem takim tańszym i też jeszcze mam już zalany właśnie układ wspomagania i chłodzenia mam zalany wodą, wodą destylowaną, demineralizowaną. No i udało się. No niestety łożysko całe nie ocalało, ale tu pękło mi, bo zacząłem podgrzewać, żeby mi po prostu zeszło. Zobaczcie tutaj, tu łoże też kulki wyleciały, wszystko wyleciało i potem łoże samo podgrzałem i wyszło. Teraz musimy nałożyć. Tu zobaczcie, jest taki pierścień a la Seger, który wchodzi tu w rowek, w ten rowek on wchodzi i trzyma to łożysko. A to łożysko takie, można powiedzieć, bardziej stabilizujące, bo stabilizujące, bo no półoś jest długa, więc pewnie jakieś tam ma, żeby prowadzenie dodatkowe. No i łożysko mamy założone. Tu, tu to zabezpieczenie, ja to wbiłem tym łożem sobie tak po trochu, po trochu stopniowo z jednej, z drugiej strony. I zobaczcie, tu ten koszyk, ten plastik był założony, a tu zobaczcie, co mamy na instrukcji. Zaraz ją yy, yy, yy. Zobaczcie, jak ściągnąłem półośkę, półoś, to ten plastik był założony po prostu na półosi. Yy, a najlepsze jest to, że zobaczcie, jaka tu jest instrukcja. Yy, jest jeden krok, drugi krok, żeby yy, ściągnąć to, i trzeci krok tutaj, żeby nie zostawiać tego elementu.
I żeby go przeciąć i wyrzucić do kosza. Tak mi się wydaje, a my po prostu... A to było założone. Więc to tylko jest po prostu, wychodzi na to, że ten plastik służy jako taki specjalny jakiś prowadzący element, który nam po prostu skutkuje to tym, że mamy równo uszczelniacz włożony. Jedno, co mnie zastanawia, to akurat ten uszczelniacz, żeby to wszystko wyciągnąć, to ten uszczelniacz wychodzi tymi rantami do zewnątrz, a zazwyczaj jest po prostu ta część wewnętrzna, znaczy to jest zazwyczaj na zewnątrz. Ale skoro to jest tak wciśnięte, więc widocznie tak musi być, jakiś zamysł ku temu był. Więc to zakładamy. O. Będziemy wprowadzać i uszczelniacz nam się wciśnie potem i potem ten plastik wychodzi na to, że należy zlikwidować. No i oczywiście, jak to przy remontach, okazało się, że gdzieś podmieniłem śrubkę. Widzicie, ta długa gdzieś miała iść w silniku, a poszła ta y, krótsza chyba, albo po prostu mi się zapodziała jedna krótka. Y, na szczęście tu, zobaczcie, mam taki y, magazyn części, gdzie, gdzie okazuje się, że jest identyczna śruba. Na szczęście zamontujemy, żeby było z oryginału. Prawie z oryginału, bo widzicie, to jest bardziej złota, a ta jest taka srebrna, a tą wkręcę sobie tutaj, żeby nie było, że jest wykręcona i gdzieś tam olej ucieknie w międzyczasie, chociaż tu widzicie, jak, ile czasu minie, żeby to zrobić, nie wiem. I śrubka tam już jest od biedy. Na szczęście, a zobaczcie się, co ja tu znalazłem w międzyczasie. Ja sobie kręcę, a tu mi lata. Osa koło nosa. No i dobra, już jesteśmy, podpięty akumulator, zobaczcie, wszystko mryga. Wkładamy kartę i patrzymy. I kontrolka oleju się świeci. Właśnie to chciałem sprawdzić, bo jeszcze nie zalałem oleju. A dlaczego nie zalałem? Bo ostatnim razem ten poprzedni czujnik, który miałem w silniku, pokazywał mi olej, że jest w normie. Tu widzicie, miga, nie wiem, oil i już nie pamiętam, ale chyba jeżeli tak chodzi, to znaczy, że jest coś z nim nie tak. Także tu wszystko sobie poprzerzucamy na razie. Zobaczcie, tak miga i lata kontrolka. I ten serwis też nie wiem, czy to na akurat od oleju, czy on nie od oleju, ale prawdopodobnie tak. Dobra, dmuchawę wyłączamy. Więc teraz zalewam olej i zaraz sprawdzimy, czy to to, czy nie to. No i niestety okazało się, że narozlewałem trochę przy dolaniu oleju, ale zobaczcie, na bagnecie zobaczymy, jest tak gdzieś W połowie, w połowie zakresu tego oleju jest. Zaraz pójdziemy na czujnik zobaczyć, jak jest w samochodzie. Dobra, włączam, włączam zapłon. Oil OK się pokazał, widzicie u góry. Przeskakujemy, jest, pokazuje prawie pełno. No ale dobra, pokazało, że jest z alarmem, znaczy, że jest OK, tam pokazało to minimalną. Może ten czujnik też troszkę inaczej reaguje. I jeszcze chyba jedna kreska jest u góry miejsca. Dobra, to mamy. I co mi tu ten kluczyk mi tu śmiga? Kilometry na godzinę, kilometrów. To to może? O, i serwis znikł. Ok. Kasujemy dziesięć tysięcy, a to chyba trzeba jeszcze poczekać chwilę. Przytrzymuję ten przycisk na kierownicy. O, jest dziesięć tysięcy. No i będziemy próbować odpalać. I coś jeszcze trzeba sprawdzić, bo zobaczcie. Biorę, wyciąg- ściągnąłem klemę i jak ją założę, to jest po prostu, pali się, znaczy rozrusznik pracuje cały czas. Więc nie wiem, może tam zwarłem te przewody, chociaż on odpalił. No kiedy odpalił? Nie wiem. Dobra, będziemy jeszcze sprawdzać. Naprawdę nie wiem, co tam się stało. Zobaczcie, trochę nierówno pracuje, ale ja myślę, że to wszystko musi się unormować. Dojść do ładu składu. Paliwo stare, to samo. Yy... No i co? I zobaczymy, będziemy obserwować. Tam już wiem, że ropa mi z półośki cieknie. Tak, zobaczcie tutaj trochę, bo jeszcze nie wyciągnąłem tego, yy, nie wyciągnąłem tego zabezpieczenia. Także, o, zgaśnie. A, cewka wyskoczyła, bo oczywiście co? Nie chciało mi się szukać yy, śrubek, bo na szybko chciałem już odpalić, zanim wyjdę do pracy. No i zobaczcie, jak to wszystko pracuje. Yy, teraz jestem bez mikrofonu, na tym mikrofonie kamery używam, bo coś mi karta pamięci szwankuje yy, i nie chcę nagrywać z mikrofonem. Yy, dobra, zobaczcie, tu mamy już zagrzany samochód, on sobie pracuje. Wyskoczył mi błąd sondy lambda, ten tylnej, tej już za katalizatorem. Trzeba będzie wymienić. Zresztą tam kostka i tak podczas roboty trochę pęknięta jest, ja to złapałem na trytytkę. No więc będziemy wymieniać. Pracuję, nie słychać bardzo klepania, jakieś tam ciche klepanie w tle słychać. Nie to co wczoraj, bo dzisiaj już kolejny dzień jest, myślę, że to dogrzeje. Znaczy już jest praktycznie dogrzany. Spuszczę olej, już zaleję ten olej, który Powinien być. Yy, zaraz sobie uruchomimy sprzęgło, odpowietrzyłem, nalałem <laughs> trochę tutaj, narozlewałem yy, tego, tego płynu, bo myślałem, że korek jest za-, zamknięty, a korek był otwarty, więc yy, też mi tutaj wyrzuciło trochę tego płynu hamulcowego. O, wentylator zaczął pracować. Nie wiem, czy słychać, czy nie słychać, no ale najważniejsze, że to wszystko nam yy, działa tak jak należy. Teraz też dogrzewam, zaraz włączę jeszcze ogrzewanie, bo już ciepło leci do środka. Także termostaty się pootwierały, tam układ się odpowietrzył i też spuścimy tą wodę demi, bo jak mówiłem wcześniej, tu zalałem demineralizowaną wodą, destylowaną, yy, płyn hamulcowy do układu yy, wspomagania też był płyn dolany. O, widzę, że wciągnęło wszystko, widzę, jeszcze muszę dolać go zaraz. Tu wymienimy olej już na nowy, już na ten, który powinien być. Zjeździmy tysiąc kilometrów i zobaczymy, co dalej. Tą sondę trzeba będzie wymienić, bo widzę, że są problemy. No i poskręcać to wszystko. Tak samo ropę, jak już tu puścimy trochę w obrót te, te, te koła w skrzyni, znaczy, żeby, żeby to wszystko popracowało, ta ropa wypłukała te wszystkie elementy w środku. Też ją spuszczę i zaleję już też olejem właściwym, jeżeli to można tak nazwać. Około cztery, cztery i pół litra chyba wchodzi, o ile dobrze kojarzę. Ropy też tak gdzieś tyle zalałem. Także ta ropa, ona się nie zmarnuje, bo ona będzie potem do czyszczenia wszystkiego. Zlejemy, przelejemy w bańkę i ona będzie do, do czyszczania. Także skręcania jeszcze trochę zostało. No niestety e, auto jest rozbebeszone, założyłem. Klima działa. E, klima działa, ogrzewanie działa, wszystko jest, można powiedzieć, cacy. No i tarcze się obracają, zobaczcie, trochę one są tu, yy, można powiedzieć, yy, zrysane. No widać tą rdzę, zawsze się, jak postoi trochę, zresztą zobaczcie, postoi ze dwa tygodnie samochód yy, i tarcza zazwyczaj yy, tą rdzą się osadza, a co dopiero jak on stał tyle czasu, prawda? No, także jest, obracamy, tam przejście na skrzynię jest, tam wszystko powiedzmy, że yy, popracuje, popuka się tą ropą, no i będziemy spuszczać. Znowu wentylator jest włączona dmuchawa, yy, też żeby nadmuch poszedł, żeby też to ciepłe powietrze przeszło przez nagrzewnicę, ta woda, yy, wszystko się dogrzało.
No i zobaczcie, mam tu filtr oryginalny Renault i filtr ten O P sześć cztery trzy. Kupiłem kiedyś, bo mówię, zrobię porównanie, rozetnę ten filtr, zobaczę jak tu, jak on w środku wygląda. I zobaczcie, mam tu filtry różne. Ten sobie kupiłem, można powiedzieć, pierwszy, żeby porównać go, bo tam nie wiem, czy widzieliście na tym shorciku, że było porównanie, ten sam numer i były dwie różne długości. Ale kupiłem też oryginalny właśnie tu, żeby do Espasa założyć i zobaczcie, one są tej samej wysokości. Yy, ale ten jest ten wyższy, prawda? Ten, tego niższego nie ma. I kupiłem, najlepsze jest to, że kupiłem kilka tych filtrów i wszędzie jest Made in Poland. Nie ma tego Made for, for Filtron, jak tam na szorcie było, tylko jest made, made from Poland, tak? Ale zobaczcie, tu też mam taki odpowiednik tego, tego filtra samego, tylko z Boscha. I zobaczcie, już jest trochę, trochę niższy, a rzekomo to jest odpowiednik tego i samego filtra, więc ciekawe, ciekawe co tu zaistniało, że tu akurat jeden jest niższy, drugi wyższy. Tam różne były opinie pod tym shortem, że, że to nie ma znaczenia, że ma znaczenie, że te, zachowuje te same parametry, mimo że jest niższy. No ciężko, ciężko wyegzekwować, która opinia, który komentarz jest bardziej wiarygodny, prawda? No ale skąd te rozbieżności? Nie będziemy już roztrząsać, bo dosyć duża dyskusja jest, mimo że to chyba dwa lata już ten film jest, ten short jest w sieci, to nadal ktoś tam jeszcze komentuje i swoje dorzuca tam spostrzeżenia, powiedzmy. Także to zostawiam. Ja będę chciał jeszcze dorwać ten filtr właśnie Made for Filtron, żeby porównać go z tym Made in Poland, a kupiłem ich więcej, bo chciałem też zedrzeć i zobaczyć, bo mówią, że to jest ten, to są te nasze filtry sędziszowskie niby. Dobrze powiedziałem? Chyba sędziszowskie. O, uzupełniamy olej, a w międzyczasie już po, po zlaniu tego pierwszego, zobaczcie, musiałem takie podkładeczki tu zrobić na dwóch świecach, bo oczywiście czego nie zrobiliśmy? Nie sprawdziliśmy, czy tu gwint jest dobry. Ten sam problem miałem na jednej świecy, tylko nie pamiętam, czy na tej, czy na tej w starym silniku. I w tym silniku też było w tych dwóch miejscach po prostu dłuższą śrubkę troszkę zamontowałem. Ja sobie to dopasuję później, ale na razie musi zostać tak jak jest.
Olej spuszczony. Mam wrażenie, że ten elf yy, i tak jest ciemniejszy, yy, świeży do wlewania. Więcej dodatków widocznie niż ten, który ja tu mam spuściłem. O, zobaczcie jak jest. Fakt faktem tu jeszcze był i glikol też swego czasu spuszczany, różne rzeczy, także ja nie czyściłem tej balijki, ale zaciągniemy trochę tego, dlatego może te plamy się takie robią, albo po prostu to są pozostałości potem wszystkie. O, jak się... O! Dobra, nie chcę wyjść, ale zobaczcie, ja wam tu pok- zoba- pok- pokażę. Teraz będziemy zlewać, jeszcze zobaczymy ten olej. No jest widać tu jakieś takie, nie wiem czy to właśnie z oleju zostało, chyba z oleju. Zobaczcie jak się mieni yy, różnymi kolorami tutaj się miesza. I nie wiem czy to pozostałość po prostu po, po, po starym tym, ty, tych pozostałościach, chociaż miska była, można powiedzieć, do sucha, tylko nie była przecierana i nie wiem czy tu się nie osadziło coś, no ale mniejsza z tym. Yy, można powiedzieć, że coś, coś może tu wypukało tak samo, bo to, po co tą czynność robiliśmy, to przepłukanie tym olejem? Ano po to, żeby te wszystkie kleje, oleje, to wszystko co tam wystaje, żeby to się po prostu wypukało i zeszło nam. I zeszło nam, nie przeszkadzało nam tam w, w pracy, żeby nie chodziło to w obiegu. No i teraz zalewamy sobie świeży olej, więc będziemy mieć, będziemy mieć świeży, świeżutki olejek. Ja jeszcze zleję, zobaczymy co na dnie zostało. Zobaczcie, nie wiem czy będzie widać tu, tak błyszczy się, akurat słońce świeci. Takie zmiany jakieś tam, yy, tylko nie wiem czy to są dodatki do oleju, może, czy, czy, czy coś. No ciężko mi powiedzieć. No ale takiej konsystencji olej, troszkę taki, widzieliście, zamieszany, jakby dwubarwny. No i zobaczcie, wlałem około trzy i pół litra. trzy i pół litra oleju. O, na świeżo i na podziałce jest tu tak troszkę więcej niż to minimum. Nie wiem czy ostrość złapie. Tu jest troszkę więcej niż minimum. I na kontrolce też się pokazuje dwie kreski akurat. Czyli można powiedzieć, że mniej więcej to wszystko się pokrywa. Znaczy na czujniku tym, który był, bo tak jak mówiłem, w poprzednim zlałem cały olej, a mi pokazywał, że i tak jest połowę silnika oleju. Więc tu mamy, teraz już zalewamy tu glikolem, też zalałem. Zaraz puścimy ropę z tego, mm, ze skrzyni. Niech ona sobie ścieknie, to akurat zostawię, niech sobie ścieka na spokojnie. No i będziemy po prostu sukcesywnie dalej to wszystko składać.
No i teraz zobaczmy, w samochodzie pokazuje na maksa, a tu jest gdzieś trzy czwarte od podziałki, od między, między tymi dwoma ząbkami. W tym zakresie, nie wiem, czy tu się tak się zbliżenie da się zrobić, żeby tą ostrość mi złapało, chyba za ciężko. O, ale musicie mi uwierzyć na słowo, że jest tak gdzieś mniej więcej jedna czwarta brakuje do, do fulla tu, a na, a na komputerze pokazuje full. Tu już mam wymieniony płyn. E, oczywiście gaz jeszcze nie podpiąłem, będę jeździł sobie na benzynie, na tę docierkę zrobimy sobie na benzynie, chociaż przy sekwencji to nie ma tam większego znaczenia, ale co tam te tysiąc kilometrów, powiedzmy tam niech on spala dwanaście litrów, to jest, e, to jest sto dwadzieścia litrów razy tam no sześćset złotych powiedzmy, siedemset. No ale dotrzyjmy go już na paliwie, niech tak będzie. Sonda do wymiany. Sonda do wymiany będziemy musieli wymienić. No i Espacito stoi już na własnych kołach. Zaraz jedziemy pierwszą przejażdżkę robić. Zazbroiłem ją z grubsza. A, tablicę jeszcze, żeby nam się nikt nie doczepił. No i trzeba będzie umyć ten samochód, bo no niestety warstwa pyłu jest kolosalna. Yy, sondę wymieniłem. Proszę bardzo, taka była. Yy, nawet chyba lepiej troszkę odpalił. Yy, no i zobaczymy. Jedyne co mi jeszcze wyje to tutaj, yy, nie wiem czy jeszcze ta yy, pompa od klimatyzacji yy, się nie, nie od klimatyzacji, tylko od wspomagania, czy się nie odpowietrzyła, bo taki delikatny słychać jakiś, yy, jakby zaciągało. Yy, no i tyle. I jedziemy. Musimy poodpowietrzać układy wszystkie, chociaż ja go z grubsza już odpowietrzyłem trochę. Yy, no i to mamy wszystko. I mamy wszystko. Yy, cóż, dalej. No i teraz tysiąc przejeździmy sobie delikatną jazdą na paliwku, bez benzyny, bez tego, bez gazu. Gaz proszę, tu zostawiłem końcówki nie podpięte. No i zobaczymy, jak się to wszystko będzie sprawowało. I takie jakieś podsumowanie, jakieś podsumowanie to dopiero, prawda, na ten tysiączek, jak się samochód sprawował, myślę. I też podsumowanie kosztów też zrobimy. Myślę, że też na tysiączek, jak już te wszystkie paragony mniej więcej sobie poskładam, no to czyli tak gdzieś z miesiąc może zejdzie. Może troszkę, nie, myślę, że miesiąc, około miesiąca. I cóż, a w tym filmie to by było na tyle. Nazbierało się tych odcinków trochę, prawda? No ale no nie wiem, czy dałoby się inaczej to jakoś tam ogarnąć. No i spadam, spadam na przejażdżkę. Oczywiście standardowo zapraszam do komentowania, lajkowania, do subskrypcji. No i do zobaczenia w kolejnych filmach. Na razie, trzymajcie się, cześć.